W łonie mamy rozmawia dwoje bliźniaków. Jeden pyta drugiego: wierzysz w życie po porodzie? Jasne, coś musi tam być. Mnie się wydaje, że my właśnie po to tu jesteśmy, żeby się przygotować na to, co będzie potem. Głupoty. Żadnego życia po porodzie nie ma. Jak by miało wyglądać? No nie wiem, ale będzie więcej światła. Może będziemy biegać i jeść buzią. No to przecież nie ma sensu. Biegać się nie da. A kto to widział, żeby jeść ustami? Przecież żywi nas pępowina. No ja nie wiem, ale zobaczymy mamę, a ona będzie się o nas troszczyć. Mama? Ty wierzysz w mamę? Kto to w ogóle według ciebie jest? No przecież jest wszędzie wokół nas. Dzięki niej żyjemy. Bez niej by nas nie było. Nie wierzę. Żadnej mamy jeszcze nie widziałem, czyli jej nie ma. No jak to? Przecież jak jesteśmy cicho, możesz posłuchać, jak śpiewa nam piękne melodie, albo poczuć, jak głaszcze nasz świat. Wiesz, ja myślę, że prawdziwe życie zaczyna się później. W tej historii wszystko kocham, ale jedną rzecz bym zamienił. To stwierdzenie wszystko zaczyna się później, czy prawdziwe życie zaczyna się później, zamieniłbym na prawdziwe życie zaczyna się teraz. Bo Bóg to jest ten, który jest tu i teraz. Jahwe, jestem, który jestem. Mama, jak mówi jeden z tych, jedno, jeden z tych bliźniaków, mama głaszcze nasz świat. Pan Bóg też głaszcze nasz świat. Każdy człowiek codziennie potrzebuje głasków, czyli dla przykładu gestów dobroci, życzliwości, miłości. Potrzebuje każdy człowiek codziennie kilku głasków, żeby przeżyć, ale żeby się rozwijać, potrzebuje kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt. Bóg kocha Ciebie czułą miłością i On nam daje te głaski na różne sposoby. Na przykład przez życzliwość drugiego człowieka, przez uśmiech, przez dobre słowo, przez, przez Słowo Boże, przez sakramenty, ale też przez piękną muzykę, przez piękno przyrody.
Czasami słyszymy jakiś utwór i on nas tak dotyka do głębi, że słuchamy i słuchamy i słuchamy i on głęboko gdzieś zapada w nasze serce. Czasami widzimy jakiś obraz, piękno przyrody, piękne niebo, wschód, zachód słońca, piękne kwiaty, drzewa i to nas dotyka, zatrzymuje, zachwyca. I to jest kontemplacja. Spojrzenie kontemplacyjne to jest dostrzeżenie tego, że wszędzie wokół nas są rozsiane ziarna miłości Boga. Thomas Merton napisał: każda chwila i każde wydarzenie ludzkiego życia na ziemi rzuca jakiś posiew w duszę człowieka. Większość tych niezliczonych ziaren zatraca się i ginie, gdyż ludzie nie są dostatecznie przygotowani na ich przyjęcie, a one nie mogą się rozwinąć gdzie indziej, jak tylko w urodzajnej glebie wolności i pragnienia. To cytat z książeczki Posiew kontemplacji. Wystarczy być, być uważnym, być tu i teraz i możemy wyłapywać te ziarna Bożej obecności, Bożej miłości, te ziarna kontemplacji. Ale ponieważ czasami nie potrafimy być, zaczynamy nadaktywnie działać. Czasami wpadamy w aktywizm po to, żeby się nie zatrzymać, po to, żeby nie poczuć, co jest we mnie, po to, żeby nie przezwyciężyć lęku przed ciszą. Czasami uciekamy. Zwłaszcza wtedy, kiedy może mieć dziecko autorytarnego ojca. I to dziecko mnoży wysiłki, chce uniknąć czegoś, za co będzie kara, chce zrobić coś, za co będzie pochwalone, ale, ale autorytarny ojciec nigdy nie jest zadowolony. I dziecko staje na rzęsach, żeby zadowolić ojca, ale ojciec ciągle jest niezadowolony, ciągle jest mu mało. I tak rodzi się pracoholizm, nieustanna gonitwa, żeby zrobić coś, żeby tata na mnie spojrzał z miłością. Bóg nie jest autorytarnym ojcem. Bóg jest ojcem pełnym serdecznej i czułej miłości. I najważniejsze jest, jaka to jest miłość. Prawdziwa, czyli za nic. Jeżeli ja na miłość musiałbym zasłużyć, to nie jest miłość.
Bóg kocha ciebie, siostro i bracie, za nic. Bóg mówi do ciebie: kocham cię. Ale że co? A, ale że jak? Ale ja nic nie mam. Kocham cię. Ojej, ale ja nie zasłużyłam, nie zasłużyłem. Kocham cię. Ale za co? Za nic. Za to, że jesteś. Wystarczy być. Bądź. Jezus przywołuje apostołów najpierw do siebie po to, aby z Nim byli. Bez bycia z Bogiem nie ma nic. Pod koniec klasy maturalnej przechodziłem w swoim życiu taki duży życiowy kryzys. Życie straciło dla mnie sens, straciło smak, było puste, bez sensu, bez nadziei, bez radości. No i tak sobie pomyślałem, że gdyby Bóg był, to może by mnie z tego wyciągnął. Oczywiście ja pochodzę z, z rodziny katolickiej, wierzącej, więc przystępowałem do sakramentów, chodziłem w niedzielę do kościoła, ale to było wyuczone, to było tradycyjne, to nie było moje osobiste. Więc sobie pomyślałem, może bym osobiście znalazł Boga, może by mnie Bóg z tego wyciągnął. Więc z jednej strony od czasu do czasu prosiłem o łaskę wiary. Rano budziłem się, patrzyłem, miałem obraz na ścianie: Jezu, ufam Tobie. Mówiłem: Jezu, ufam Tobie, dzisiaj będę ufał, dzisiaj będę wierzył. I nie mijało pół godziny, czułem w sercu ogromną pustkę, oschłość i sobie uświadamiałem, że nie potrafię ufać, nie potrafię wierzyć. Szukałem też dowodu na istnienie Boga i pe- pewnego, pewnego niedzielnego, pochmurnego popołudnia w pokoju gdzieś przez przypadek znalazłem katechizm ze szkoły średniej i otworzyłem na chybił trafił. Było tam zdjęcie Matki Teresy z Kalkuty, która trzymała na swoich rękach noworodka. Albo tak przeczytałem, albo tak sobie pomyślałem, że ona tego noworodka porzuconego, wyrzuconego gdzieś na śmieci wy, uratowała, wygrzebała stamtąd i w ten sposób uratowała mu życie. Po dwudziestu latach od tego momentu teraz sobie uświadamiam, że to jest troszeczkę obraz mnie, że ja się czułem, może nie czułem się jak śmieć, ale czułem, że moje życie jest bezwartościowe, że moje życie jest w pewnym sensie śmieciowe, bez sensu, bez smaku, bez nadziei. I wtedy Pan Bóg brał mnie w swoje ręce i zaczynał mi okazywać już swoją właśnie serdeczną, czułą miłość. Ja się wtedy popłakałem jak małe dziecko i ta Matka Teresa z Kalkuty była dla mnie światełkiem w tunelu. Coś zaczęło się rozjaśniać.
To był czas składania dokumentów na studia, więc nie dostałem się na Politechnikę Krakowską i na G H do Krakowa. Znalazłem wolne miejsca na Politechnice Łódzkiej, więc wsiadłem w pociąg w sobotę, przepraszam, tak, w sobotę był ostatni dzień składania dokumentów, a to był piątek, więc całą noc, prawie całą noc z piątku na sobotę jechałem do Łodzi, a wcześniej poszedłem do proboszcza spytać, czy ma książkę o Matce Teresie. Powiedział, że nie ma, ale następnego dnia przychodzę na mszę, daje mi nowiutką książkę o Matce Teresie i jadąc do Łodzi w nocy czytałem tę książkę o Matce Teresie i bardzo mnie to poruszało, to co tam było opisane. Jeden z tych trędowatych, opiekowanych przez matkę, świętą Matkę Teresę, mówił: Matko, całe życie żyłem jak robak, teraz umieram jak anioł. Złożyłem dokumenty na studia, ale kiedy z Łodzi Kaliskiej szedłem na Politechnikę, coś czułem, że mnie ciągnie do kościoła Matki Bożej Zwycięskiej. Więc kiedy wracałem, wstąpiłem tam, patrzę, siostry misjonarki miłości. To było dla mnie kolejne światełko w tunelu. Zobaczyłem, że w konfesjonale pali się światło. Poszedłem się wyspowiadać, głęboko przeżyłem tę spowiedź, kolejne światełko. Ale moment najbardziej przełomowy przyszedł we wrześniu, w najmniej oczekiwanym momencie. Po kilku miesiącach beznadziei, pustki, oschłości, szarpaniny, próbowania, uwierzenia i rozczarowania, w najmniej oczekiwanym momencie, kiedy w sobotę przed południem myłem starego Fiata sto dwadzieścia pięć P, samochód mojego wujka, który z nami mieszkał, już świętej pamięci, wujka Gienka. Kiedy ani nie myślałem o Bogu, ani się nie modliłem, ani Go o nic nie prosiłem, wsiadłem za kierownicę, żeby przetrzeć tapicerkę z kurzu i w jednym ułamku sekundy stało się dla mnie jasne, pewne i oczywiste, że Bóg jest, że jest żywy, że jest prawdziwy, że moje życie może mieć sens, może być piękne, może być głębokie, może być radosne, może być spełnione. Wielka ulga, wielki kamień spadł mi z serca, wielka nadzieja wstąpiła w moje serce i to, co tam się wydarzyło, to, co się później wydarzyło i to, co się wydarza nadal przez dwadzieścia lat, ja nazywam rozwinięciem tego jednego momentu, spotkania Boga żywego. Mojżesz spotkał Boga żywego w krzewie gorejącym. Widział, że krzew płonie, ale się nie spala. Podchodzi i pyta, najpierw słyszy: zdejmij sandały, Mojżeszu, bo ziemia, na której stoisz, jest święta. Więc moją ziemią świętą był stary Fiat sto dwadzieścia pięć P mojego wujka, ale ziemia święta jest wszędzie tam, gdzie stawiamy naszą stopę. Natomiast Mojżesz, kiedy pyta o imię, Bóg mu odpowiada: jestem, który jestem.
Jestem Bogiem Abrahama, Izaaka i Jakuba. To było moje spotkanie z Bogiem żywym. Ale ja nie byłem jedynym. Profesor Marek Kita, teolog, na swoim Facebooku opublikował taką wzmiankę o wybitnym matematyku i naukowcu Błażej Pascal. To ten, od którego mierzymy ciśnienie w hektopaskalach. Profesor Marek właśnie wspomina tę jego postać. A Błażej Pascal to był też ten, który chciał wszystko w wierze zrozumieć sobie, poukładać logicznie, wręcz może nawet matematycznie i kłócił się z, z jezuitami. Zarzucał tym jezuitom, że uchybiają prawo moralne, że liberalizują, że kombinują, że źle nauczają. Chciał wszystko mieć czarno-białe, wszystko poukładane. Więc ciągle ten jego niespokojny umysł nie potrafił sobie poukładać tych prawd wiary. I profesor Marek pisze tak o Pascalu. W nocy z dwudziestego trzeciego na dwudziestego czwartego listopada w tysiąc sześćset pięćdziesiątym czwartym roku francuski matematyk, fizyk i filozof Blaise Pascal doświadczył tajemniczego przeżycia, które upamiętnił w notatce zaszytej następnie pod poszewką kaftana, który nosił. Notatka brzmiała następująco. Ogień, Bóg Abrahama, Bóg Izaaka, Bóg Jakuba, a nie filozofów i uczonych. Pewność, pewność, uczucie, radość, pokój. I jeszcze komentarz profesora Marka. Nie wiemy, co się dokładnie stało i może dobrze, że nie wiemy, bo każda i każdy ma swą osobistą przygodę z tajemnicą. Iskierka tego samego ognia mieszka wewnątrz ciebie i mnie. Olśni każdego i każdą wtedy, kiedy olśni. Koniec cytatu. Wchodzimy dziś bardzo świadomie na drogę kontemplacyjną. A wchodzić na drogę kontemplacyjną to wchodzić w doświadczenie spotkania z żywym Bogiem, który jest tu i teraz, i w doświadczenie bycia ukochaną córką, ukochanym synem tegoż Boga, ukochaną córką i synem Króla. I tu na to nie zasługujemy, na to nie zapracowujemy, o to nie musimy się bać, o to nie musimy się lękać, czy już zapracowałam, czy jeszcze nie. Bo Bóg Ciebie kocha za nic. Wystarczy być, by być kochanym. Wystarczy być. Wystarczy. Już dobrze.